Developers, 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 developers. Yes!
Mam 45 subskrybentów, tak więc czas najwyższy zrobić Q&A. Nie no, oczywiście robię sobie jaja, ale jestem bardzo szczęśliwy z faktu, że 45 osób postanowiło mi zaufać i zasubskrybowało ten kanał. Znaczycie dla mnie tyle, co 45 tysięcy lub 450 tysięcy osób. Jestem bardzo z tego faktu dumny. Bardzo się cieszę, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej i będziecie oglądać moje kolejne materiały. Tego vloga, słuchajcie, postanowiłem podzielić na dwie części. W części drugiej opowiem Wam troszeczkę o muzyce, plus pokażę kilka bardzo fajnych ujęć, z których jestem <laughs> strasznie dumny, takich przebitek b-rolli. Natomiast w części pierwszej chciałbym odpowiedzieć zapewne na pytania wielu z Was, po co nagrywam te vlogi, po co one ogólnie są, skoro nie pokazuję w nich jakiejś takiej mojej codzienności, jak wielu innych vlogerów. Słuchajcie, może zacznę od tego, że kiedyś, wiele lat temu, miałem straszne problemy z mówieniem do ludzi. Znaczy stanięciem przed dużą grupą osób i opowiadaniem o czymś. Można to chyba nazwać jakąś nieśmiałością swego rodzaju, natomiast miałem bardzo dużą blokadę z tym związaną. Pamiętam, jak w 2011 roku dostałem zaproszenie na Blog Forum Gdańsk, na tą edycję 2011. Ktoś w Blog Forum Gdańsk uznał zapewne, że mój blog jest na tyle interesujący, że warto mnie tam zaprosić. Jednocześnie dostałem taką propozycję od Blog Forum Gdańsk, abym na jednym z paneli poświęconych blogom opowiedział o swoim blogu. Oczywiście pełen radości zgodziłem się. Pomyślałem sobie, że przygotuję sobie przecież w domu prezentację, napiszę sobie na kartce, o czym chciałbym mówić, wykuję to na pamięć i jakoś pójdzie, prawda? Natomiast na miejscu okazało się tego drugiego dnia, gdzie był ten panel poświęcony blogom ludzi, że jest to niewielka sala wypełniona pełna ludźmi. Ludzie siedzą na podłodze na takich fajnych poduchach, praktycznie dookoła osoby, która opowiada o blogu, i ta osoba opowiadająca ma praktycznie kontakt z tymi ludźmi, którzy słuchają, tak więc strasznie, strasznie się zestresowałem. No ale oczywiście poszedłem troszeczkę wcześniej, posłuchać też, o czym mówią inni blogerzy. No i pierwszy blog, drugi blog, trzeci blog i nagle okazało się, że wszystkie blogi są poświęcone monetyzacji, spieniężaniu blogów, monetyzacja, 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 pozyskiwanie sponsorów, produktów do recenzowania, no po prostu zarabianie, reklamy, Google'a i tak dalej. A ja tutaj mam swojego fotoblogaska, blog ze zdjęciami, które robię jakimś aparatem analogowym, No i okej, pamiętam, że ten panel prowadził wtedy Artur Kurasiński. Wszedłem na tą scenę, odpalam tego, wiecie, fotobloga, patrzę po twarzach tych ludzi, oni wszyscy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Wyszedł jakiś typ, opowiada o fotoblogu, podczas gdy oni tutaj zapewne są, bo chcą się dowiedzieć, jak tutaj robić hajs na blogach. Byłem strasznie zestresowany, to był dramat, byłem tak totalnie zesrany, że masakra. Pamiętam, że było to chyba na żywo transmitowane również gdzieś w internecie. Mam nadzieję, że nigdzie to nie jest już dostępne, ale była to totalna porażka. Miałem po prostu straszne, słuchajcie, opory i strasznie stresowałem się mówić do ludzi. Wszystko to zmieniło się w 2013 lub 2014 roku, gdy zacząłem prowadzić zajęcia z fotografii w Warszawskiej Akademii Fotografii. No, wtedy siłą rzeczy musiałem się przełamać do mówienia tak wprost do ludzi i często na luzie, żeby ich zainteresować tym, co mówię. I wtedy jakoś się przełamałem i doszedłem do tego, co jest dziś, że mogę wyjść kompletnie do obcych osób, stanąć przed nimi i opowiadać o czymś na pełnym luzie i dodatkowo sypać jeszcze jakimiś dowcipami. Nie mam już tej nieśmiałości, ale zapewne teraz zastanawiacie się, co to ma wspólnego z właśnie tymi vlogami. Te vlogi, słuchajcie, są częścią dalszą tej mojej terapii, mówienia. Tym razem mówienia do aparatu, czy to w domu, czy gdzieś na zewnątrz, gdzie dookoła przychodzą różne osoby i patrzą się na mnie jak na idiotę, to też jest dla mnie stresujące. I chodzi o to, żebym się przełamał, żebym nauczył się mówić po prostu do aparatu, do obiektywu, czyli jest to częścią dalszą takiej mojej terapii. A dodatkowo oczywiście chciałbym też fajnie nauczyć się to montować, czyli jednocześnie vlogi te są dla mnie takim materiałem do nauki montażu. O, myślę, że sobie już wszystko wytłumaczyliśmy. Chodźcie. Kruder und Dorfmeister, czyli taki austriacki duet składający się z Petera Krudera i Richarda Dorfmeistera. Panowie słyną głównie z robienia remiksów w takim klimacie down tempo różnych hip-hopowych i popowych artystów. I właśnie w 1998 roku kultowa wytwórnia K7 wydała ich album K&D Sessions, album, który właśnie znajduje się w moim top 5 Moich ulubionych albumów na winylach, które posiadam. I gdybym miał się tak poważnie zastanowić, to zapewne znajduje się również na pierwszym miejscu moich ogólnie ulubionych albumów. Idealna mieszanka dubstepu, dubu, hip-hopu, downtempo i innych podobnych klimatów. Album uznawany za ikonę, jeżeli chodzi o albumy, które oddają idealnie klimat muzyczny lat 90. Ja posiadam wydanie pięciopłytowe, bardzo ciężkie ze względu właśnie na ilość płyt, jak i ich grubość. Wydanie, które udało mi się kupić praktycznie w stanie idealnym, poza tym delikatnym tutaj zagięciem na przodzie strony. No ale trudno. Bardzo Wam ten album polecam, zwłaszcza na takie fajne, chilloutowe, piątkowe wieczory. Na drugim miejscu moich ulubionych albumów na winylach, które posiadam, znajduje się Red Snapper z albumem Our Aim is to Satisfy. Jest to wydany w 2000 roku album przez takie kultowe wydawnictwo Warp, które na swoim koncie ma całą masę niesamowitych artystów. Mieszanka jazzu, bluesa, muzyki elektronicznej, hip-hopu. Co ciekawe, album ten znajduje się na liście 1001 albumów, które trzeba usłyszeć, zanim się umrze, tak więc bardzo dobra rekomendacja. Niestety album bardzo ciężki już do kupienia, jeżeli chodzi o wydanie to winylowe. W Polsce chyba kompletnie niedostępny, jeżeli chodzi o serwisy aukcyjne, jeżeli chodzi o strony, fora związane z muzyką na winylach, natomiast mi udało się go upolować po dłuższym okresie czasu na eBayu u jakiejś dziewczyny z Włoch. Bardzo Wam polecam, podobnie jak z Kruderem i Dorfmeisterem, również na takie bardzo fajne, chilloutowe wieczory.
That's right. Genuine since '89, and I still ain't half stepping.
Ugly Duckling to taka amerykańska grupa hip-hopowa, która powstała w 1993 roku w Long Beach w Kalifornii i swoją nazwę Brzydkie Kaczątko, czyli Ugly Duckling, przyjęli dlatego, że w pierwszej połowie lat 90. na tej scenie południowej Kalifornii czuli się troszeczkę takimi wyrzutkami z tym hip-hopem, który właśnie tworzyli. Ta płyta Journey to Anywhere, którą właśnie posiadam, jest to ich pierwszy album, jest właśnie takim albumem bardzo lekkim, nawiązującym do hip-hopu z lat 80., pełnym humorystycznych tekstów, w których chłopaki nabijają się z konsumpcjonizmu, z materializmu, z obsesji na punkcie seksu, którą właśnie przejawiali raperzy w latach 90.
Tworzący muzykę. Bardzo fajny album, bardzo lekki, niestety również, jak w przypadku Red Snappera, bardzo ciężki do dostania. W Polsce również praktycznie nieobecny. Mi udało go się dopaść na kultowym już eBayu, tym razem znalazłem go w Japonii. Groove Armada i album Black Light. Bardzo fajne wydanie, bardzo klimatyczne. Niestety obecnie również bardzo ciężkie do dostania na winylu. Nie jest już po prostu wznawiane. Ciekawostka jest taka, że mi udało się je dopaść nowe, zafoliowane. Wtedy jak je kupowałem oczywiście w takim małym sklepie na Pradze. Nie mam pojęcia, jakim cudem przeleżało ono w takim stanie 10 lat. Nie wnikam w to, natomiast oczywiście możecie się domyślić mojej radości. Groove Armada ogólnie jest taką grupą, która zaczynała na początku od bardzo chilloutowych, lekkich klimatów, jeżeli chodzi o muzykę, aby następnie pójść w taki bardziej house'owy, klubowy klimat i w końcu, aby wydać właśnie ten album Black Light, czyli jak sama nazwa wskazuje, taki bardziej mroczny, klimatyczny, z takimi klimatami synth-popowymi, troszeczkę z lat 80. Oczywiście nie bójcie się, nie jest to jakaś taka straszna elektronika z lat 80., ale oczywiście czerpie bardzo dużo z tych klimatów. Wciąż jednak można świetnie się przy tym bawić, ale również i napić się wina wieczorem. Bardzo fajny album. U mnie osobiście wiąże się z nim cała masa bardzo fajnych, miłych wspomnień. Bardzo Wam polecam. Na piątym miejscu lapalux z albumem Last More. Ostatnio, słuchajcie, natrafiłem w internecie na bardzo fajną recenzję jednego z albumów lapalux i zaczynała się ta recenzja mniej więcej od czegoś takiego, to zacytuję z pamięci, że jeżeli chcecie wiedzieć, od kogo przez najbliższe albumy będzie zżynać Rihanna i Kanye West, to powinniście właśnie posłuchać lapalux. Jest w tym bardzo dużo prawdy. Lapalux to tak naprawdę Stuart Howard, taki młody muzyk pochodzący z Essex z Wielkiej Brytanii, który tworzy muzykę w takich klimatach soulu, funku, hip-hopu nawet delikatnego. Wszystko to przemieszane jest z taką surową elektroniką i z dodanymi bardzo fajnymi, lekkimi wokalami. Swoje płyty zresztą wydaje w takim kultowym wydawnictwie Brainfeeder, prowadzonym przez Flying Lotus. Ja w swojej kolekcji mam dwa albumy lapalux, oba wydane niesamowicie na kolorowych płytach. Natomiast to wybrałem z jeszcze jednego powodu. Oczywiście podoba mi się muzycznie chyba najbardziej ze wszystkich albumów Lapalux, ale również jest ta płyta, to opakowanie płyty pokryte z tyłu aksamitem. Czymś, czego jeszcze nie widziałem na płytach. Tak więc również samo wydanie jest niesamowite. Nie wiem, jak jest z jego dostępnością. Mi się udało je kupić oczywiście na Allegro, tak więc domyślam się, że jest ta płyta wciąż wznawiana. Natomiast niestety nie wiem, czy to jest jakieś limitowane wydanie, czy nie. Ale ogólnie bardzo Wam polecam samą muzykę Lapalux. Polecam Wam odpalić Spotify i posłuchać sobie któregoś wieczoru przy winie, ale również spokojnie na jakichś małych, fajnych imprezach.
And taking her to the some Mr. Funk Master. Yo B yo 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 B that's who made and taking her to the.